Biznesowy prezent i biznesowa rózga. Z mojego punktu widzenia to jest niezmienny element albo odpowiedź jest niezmienna od wielu lat i to jest e, dotrzymywanie słowa, dotrzymywanie umów. Czyli inaczej mówiąc, jeżeli mój kontrahent dowozi to, na co się umówiliśmy, to zdecydowanie zasługuje na prezent.
Na prezent z perspektywy tego roku zasługują na pewno ci, którzy się adaptują do bardzo szybko zmieniającej się rzeczywistości i to zarówno z perspektywy gospodarczej, jak i z perspektywy rozwoju technologii, A I i tak dalej. E, Ci, którzy nadążają, ci, którzy się adaptują i ci, którzy wykorzystują to na swoją korzyść, zasługują na uznanie i ich podziwiam.
Natomiast na drugim biegunie oczywiście będziemy mieli przedsiębiorców, którzy potrafią prowadzić swoje firmy w sposób odpowiedzialny, mądry, zrównoważony, w oparciu o fakty, w oparciu o liczby, a nie w oparciu o emocje i w oparciu o wydaje mi się, że kiedyś będzie lepiej, jakoś będzie dobrze. To jest działanie, które prowadzi firmę na skraj przepaści.
Prezent dałabym z kolei dla tych przedsiębiorców i dla tych osób, którzy myślą e, o tym, o tym planowaniu, o zabezpieczeniu majątku, o strukturze ochronnej i o dobrze poukładanej e, i zaplanowanej mm, e, organizacji swojej firmy.
Za co dajemy e, prezenty, a za co dajemy rózgi? E, No to na pewno za chęć rozwoju, chęć tworzenia nowych miejsc pracy, e, za ogólnie rozwój firmy, moim zdaniem, i taką otwartość umysłową do tego, żeby, żeby rozwijać się i być przede wszystkim otwartym na feedback.
Dla ludzi, którzy są responsywni pod kątem takiego tempa odpowiedzi i działania w tempo.
To na prezent zasługuje to, że się pracuje z dobrymi ludźmi, inwestuje się w dobrych ludzi, rozwija się ich i długoterminowo planuje z nimi.